W jaki sposób e, Bóg księdza biskupa inspiruje?
Myślę, że wiara jest takim spotkaniem z Bogiem, w którym zawsze On jest pierwszy. I to oznacza nieustanną inspirację, bo jeśli się Jemu pozwala do siebie mówić, to to oznacza inspirację ciągłą. No dla mnie to zawsze konkrecie oznacza um, najpierw to jednak słowo, czyli taki kontakt z Biblią, która staje się słowem od Boga. I po drugie to oznacza kontakt żywy z Kościołem, który, w który wierzę. Czyli na przykład niesłychanie ważne dla mnie jest słuchać na bieżąco papieża Franciszka.
Mhm.
I jestem ciągle zdumiony jego zdolnością do inspirowania Kościoła, <clears throat> która jest ewidentnie z Boga.
Mhm. E, czy w takiej biskupiej pracy duszpasterskiej e, praca z młodzieżą jest ważna i jaką ona pełni rolę w życiu księdza?
Myślę, że w każdej posłudze każdego duchownego praca z młodzieżą jest kluczowa, bo jest pracą na przyszłość. Kościół jest dla ewangelizacji. Ewangelizacja oznacza dochodzenie z Ewangelią do każdego kolejnego pokolenia. I w tym sensie praca z młodzieżą jest jakoś w centrum tego, co Kościół robi, bo to, to oznacza następne ogniwo w łańcuchu, którym jest lud Boży przez wieki. Z drugiej strony wydaje mi się, że jakby funkcją w Kościele jest niekoniecznie to, żeby, za, żeby się skupiać, jak to powiedzieć dobrze? <clears throat> Może inaczej. Najpierw powiem tak, że najpierw bardzo ważne jest, żeby w Kościele ostatecznie zawsze spotkać się z pojedynczym człowiekiem i to wszystko jedno, czy on jest wtedy młody, czy stary, czy może ma na przykład pięć lat i wtedy dopiero jest jazz. Jak tłumaczyć najważniejsze sprawy pięciolatkowi? No bo nie można mu tłumaczyć tak jak szesnastolatkowi. <clears throat> Więc w danym momencie trzeba być skupionym na osobie.
A druga rzecz, wydaje mi się, że ważne jest też młodym pokazywać, że nie są wyłącznym kościołem, tylko że są właśnie we wspólnocie, która jest wielopokoleniowa, różnorodna, wielopowołaniowa. I do mnie najbardziej przemawia, przemawiają takie wspólnoty w Kościele, które odzwierciedlają jakby Kościół, czyli są w tych wspólnotach wszyscy. Od dzieci po emerytów, przez małżonków młodych, starszych, takich, którzy właśnie rodzą albo już odchowali dzieci zupełnie.
Mhm.
I są też ludzie samotni, tacy, którzy, nie wiem, przyrzekali Bogu celibat, czy śluby i tak dalej. <clears throat> To to jest fascynujące, bo fascynujące jest w takiej wspólnocie słuchać tego samego słowa, które w konkrecie dla każdego może oznaczać jednak coś odrobinę innego. I, i ja muszę powiedzieć, że nie czuję się wezwany do tego, żeby każdemu, czy młodemu, czy staremu, tłumaczyć do końca, co to słowo dla niego znaczy, bo to on sobie musi wykonać tę pracę, a ja, y, jako ten, który mam go nakarmić tym słowem, to robię wszystko, żeby to słowo było zrozumiałe. Natomiast to, w jakiej mierze ono się już bezpośrednio do niego odnosi, czy do niej odnosi, to musi wykonać tę pracę każdy, nie? Wszystko jedno znowu, szesnastolatek, dwudziestolatek czy osiemdziesięciolatek. To jest to samo słowo dla wszystkich.
Mhm.
Um, no, ale młodzi są cudni.
Pomęczę jeszcze księdza biskupa o tych młodych, ponieważ no, mm, młodzież teraz żyje w coraz trudniejszych czasach, pełnym zagrożeń, używek, złego towarzystwa. E, w jaki sposób taki, taki człowiek ma żyć, żeby nie zgubić tej drogi do Boga, żeby ciągle jakoś nawiązywać z Nim łączność?
Nie, umówmy się, że czasy zawsze były trudne. Czasy zawsze były trudne. Apostołów było dwunastu, wchodzili w świat, w którym rządził Neron, przedtem Kaligula. Dzisiaj nie ma takich wariatów na świecie. Wchodzili w świat, który był całkowicie pogański, bałwochwalczy, w wielu miejscach niemoralny i mieli przed tym strach tak samo. Święty Paweł, jak przyszedł do Koryntu, był przerażony tym, jaki jest opór wobec słowa, wobec orędzia zbawienia. Do tego stopnia, że Jezus mu się objawiał w Koryncie i mówił, że nie bój się, bo ja tu mam wielu ludzi w tym mieście. Znaczy, czasy są nienormalne zawsze. Mnie bardzo się podoba takie zdanie Miłosza, że, że nie odpowiada mu podział czasu na Nienormalną przeszłość, nie, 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 nienormalną teraźniejszość, normalną przeszłość i fatalną przyszłość. Tak? I on puentował tak, że teraźniejszość była nienormalna zawsze, a normalniała we wspomnieniach. Jak się dzisiaj z ludźmi rozmawia w Polsce, to niektórzy już tęsknią za komunizmem. Naprawdę tęsknią. Ale to tylko oznacza to, że, że, że zupełnie nienormalna sytuacja, w jakiej żyliśmy przez lata, znormalniała ludziom we wspomnieniach. I każda epoka ma swoje atuty i swoje trudności. Tak? Znaczy, nie wiem, najlepszym przykładem jest internet, <clears throat> który jest niesamowitym dobrodziejstwem dla ludzi i młodzi się w nim poruszają oczywiście jak, jak ryba w wodzie. Dzięki temu na przykład mają kontakty ze swoimi rówieśnikami, których ja w życiu nie miałem i mieć nie będę, tak? Taki mój dobry znajomy mi opowiadał, jak wchodzi do mieszkania, patrzy, jego córka siedzi nad komputerem, pyta się, co robisz. Ona mówi, rozmawiam z przyjacielem z Korei. No to to jest coś, co w moim pokoleniu się nigdy nie zdarzyło, bo nie mieliśmy do tego narzędzi. Teraz, yy, więc to jest dobrodziejstwo. Jednocześnie już morze atramentu wypisano na ten temat, jakie niesie internet zagrożenia, że jest światem, który człowieka wciąga, że człowiek nie potrafi potem wyjść z tego świata wirtualnego do realu. I te wszystkie przestrogi pewnie są prawdziwe. Więc teraz y, nie chodzi o to, żeby sobie stworzyć rzeczywistość czarno-białą, zero-jedynkową, tylko żeby się w tym świecie wartości nieraz trudnych nauczyć się poruszać. A recepta jest ciągle jedna, to znaczy mniej mówić o tych zagrożeniach, a więcej mówić o Jezusie. I Ewangelia jest przede wszystkim dobrą nowiną. Nie jest przestrzeganiem przed złą nowiną, tylko jest przede wszystkim dobrą nowiną. Jest o tym, że Bóg mnie stworzył, Bóg mnie chce, Bóg mnie myśli, Bóg mnie kocha. Nie? Owszem, ja od Niego odchodzę, wiele razy od Niego odchodzę, ale On, On umiera za mnie na krzyżu, On mnie zbawia, On mnie dźwiga, On jest miłosierdziem. Trzeba się na Nim skupić, tak? I wtedy yy, pozwalamy się Jemu dać wyprowadzić z rozmaitych zagrożeń, ze zła, z niebezpieczeństwa, z pokusy, z grzechu i tak dalej. Więc yy, więcej, więcej Ewangelii, więcej dobrej nowiny.
Mhm. E, I na koniec hasło dwudziestego czwartego Salwatoriańskiego Forum Młodych brzmi: co słychać? Więc księże biskupie, co słychać?
Dobrze jest.